Żeby dziecku zapewnić tej bezwarunkowej miłości, to musimy zacząć po pierwsze, od samego początku, zbadać siebie dokładnie, bo dno, które jest pewne, które może z siebie wylać, prawda? Które jest puste. Jeżeli rodzic sam jest, nie doświadczał tej miłości, ciągle jakby gdzieś tam poczucie braki ma w sobie, to nie jest w stanie dziecko zapewnić. Więc tutaj pierwsza kryteria jest tak, rodzic sam sobie musi mieć to poczucie, że właśnie jestem w tym etapie, czy tym stanie, gdzie mogę swojemu dziecku dać, prawda? Warunki są takie, że tak ustalam sobie priorytet życiowy, że nie od razu biegam do pracy, prawda, jestem w ciąży, ale praca dla mnie najważniejsza, nie mam czasu na przykład później po porodzie też, żeby się zająć dziecko, bo dziecko potrzebuje matkę 24 godziny, to jest praca na pewnym etacie, jak się mówi, 24 godziny i na 7 dni w tygodniu. Więc jest to rodzicielstwo, jest przyjemność, ale jest też ciężka praca. I do tego musimy być jakby przygotowani. I bez przygotowania ta miłość też nie płynie, bo stres, jakieś inne problemy, martwienie i tak dalej spowodują, że ta irytacja będzie się przenosić na dziecko i będzie na tym właśnie cierpiał ta miłość do dziecka. Musimy też o tym zapamiętać, że natura nas wyposażyła, żeby w nas mogło się ta bezwarunkowa miłość rozwijać, prawda? Tak jak powiedziałam, że ciąża bardzo zadbana, kobieta dba o siebie, jest radosna i wszystko, prawda? Do tego, jeżeli rodzi się w takich bardzo optymalnych warunkach fizjologicznie, karmi piersią, dziecko nie jest zabrane, po prostu ona jest dzieckiem, matka ma opiekę najbliższej rodziny. I to wszystkie te procesy rozwijają właśnie w naturalny sposób tą bezwarunkową miłość. Nawet jeżeli ta kobieta sama nie miała tego od swojej matki, ale przechodzi przez te etapy właśnie ciąża, poród, karmienia w sposób fizjologiczny i swobodnie, to ta bezwarunkowa miłość będzie w niej, prawda? I ona będzie już miała te dobre, bardzo solidne relacje. To są dzieci i matki, które rozumieją siebie bez słów. Wystarczy, że spojrzą na oczy, one rozumieją, co matka czuje i co dziecko czuje. Więc i to są kryteria, które sprzyjają rozwojowi tam bezwarunkowej miłości, bo miłość jest coś, co to się samo wydarza, tak? To się samo dzieje. Nie da się od książki, instrukcji obsługi, jak mam to robić. To będzie tak jakby dobrze zadbania, opieka, dobra opieka, ale miłość jest coś, co się wrodzi, samo przychodzi i właściwie to wynika w bardzo dużej mierze też z naszej świadomości i te procesy fizjologiczne, które nie są zakłócone.